Hej kochani, witamy się z Wami. Witamy się! Ze mną jest oczywiście Ninka. I słuchajcie, jesteśmy w samochodzie, mamy dzisiaj czwartek, 20 stycznia już sobie wyobrażacie, już jest 20 styczeń, godzinę 12:15 i słuchajcie, dzisiaj mamy taki też plan, mały kurs do zrobienia. Po pierwsze tak, teraz jedziemy do mojej pracy na chwilę, bo muszę podpisać pewne papiery, ale to dosłownie 5 minut i stamtąd wychodzę, bo mam dzisiaj wolne. A jak stamtąd wyjdziemy, to jedziemy... Gdzie jedziemy? Jedziemy na cmentarz, bo jutro jest dzień babci i dziadka i chciałabym zapalić znicza moim dziadkom. I słuchajcie, później tak, później muszę zatankować samochód. Muszę zatankować samochód, musimy jeszcze odebrać paczki z paczkomatu i kupić super glue, koniecznie super glue, bo już po prostu od tygodnia kupuję dla Michała super glue, bo nigdzie jakoś nie mogę, jakoś nigdzie na zakupach nie widziałam, jest tylko kropelka, a ja kropelki nie chcę. Więc tak, więc jedziemy. Więc jedziemy. Tak? No to jedziemy. Dobra. Okej, praca załatwiona, teraz jedziemy na cmentarz.
Coś, bo jak się cokolwiek kupi, to mamy cukiereczka.
Okej, wracamy z cmentarza. Tutaj jedziemy przez taki park, bo my mamy cmentarz tutaj w parku. I wyjeżdżamy, słuchajcie, prosto na stadninę koni. Teraz poczekajcie, muszę się zastanowić, nic za nami nie jedzie. Muszę się zastanowić, w którą stronę pojechać. Chyba tak, chyba w tą pojedziemy. Tu będzie lepiej. Tą pojedziemy. O, zobaczcie, może wam... O, tam są koniki. I tutaj można sobie <clears throat> wykupić jazdę na koniach. O, dobra, jedziemy dalej. Teraz jedziemy zatankować samochód, bo mamy... Co mamy? Mamy, no jeszcze nam się rezerwa nie pali, ale mamy ile na liczniku? 90 km do przejechania, więc malutko. Dobra, jedziemy zatankować wóz. Ok, zatankowałyśmy samochód i zrobiła się taka szaruga. Jest tak pochmurno i zaczął padać deszcz, wieje, więc powiem wam, że w porę, słuchajcie, zeszłyśmy z tego cmentarza, takie, <laughs> wiecie co, trafiłyśmy na takie okienko pogodowe, świeciło słoneczko, wiało, ale nie było jakoś tam tragicznie, więc to mamy załatwione, a teraz naprawdę, zobaczcie, jaka jest pogoda, tak wieje, I zacina, słuchajcie, deszczem i śniegiem. Ale mamy już też samochód zatankowany, więc mamy pełny bak. Więc teraz jedziemy po super glue. Nie, Ninusiu, kupimy chyba nawet dwa, żeby było na zapas. Więc jedziemy teraz do Pepco. I co jeszcze? Do Pepco i odebrać paczki, bo mam dwie paczki w paczkomacie. Zamówiłam sobie dwa fajne body. Bardzo lubię body, powiem wam. Jak się zastanawiacie, że tam nie ma Ninki, ona jest, tylko na drugim foteliku z drugiej strony. Hejka! Więc tak. Michaś oczywiście ma swoje drogi, dlatego on z nami mało ostatnio jeździ. Ma kolegów, ma swoje, wiecie, drogi. Akurat teraz mi wysłał zdjęcie, że jest z kolegą na pizzy. Więc no Michaś, słuchajcie, ma za miesiąc 11 lat. Wyobrażacie sobie? 11 lat. A pamiętacie? Nie wiem, czy ktoś może jest aż tak długo na moim kanale. Tego filmiku nie ma już na kanale. Usunęłam go dawno, dawno, dawno temu. Wgrałam taki filmik, jak Michaś był malutki, naszą rozmowę. On gaworzył, a ja do niego mówiłam, on się uśmiechał, on piszczał, on był już taki szczęśliwy w takim małym jakby... Nie, w nosidełku on chyba wtedy siedział. Naprawdę był malutki, miał chyba z 2-3 miesiące. Nie wiem, czy ktoś z Was pamięta taki filmik, naszą rozmowę mamy z synem. No, nie wiem, może gdzieś jeszcze mam to na kompie u mojego męża, to nagranie stare, bo tam przechowujemy takie stare, naprawdę archiwalne zdjęcia i filmiki, więc może gdzieś to tam jest. Dobrze, kochani, a więc zacina niemiłosiernie. Zacina niemiłosiernie. Dobra, jedziemy teraz do Pepco. I już wtedy do domu, bo naprawdę pogoda jest tragiczna.
Już znikło. A musisz muzyczka?
Zaraz.
Nie paczka?
Dalej nam skrzyżowanie nie działa. Najgłówniejsze w mieście są rozkopy, bo wymieniają tory tramwajowe. U nas jeżdżą tramwaje, więc tutaj niektórzy naprawdę nie wiedzą, jak jeździć i trzeba uważać, bardzo, bardzo uważać. Okej, wszystkie przesyłki odebrane.
Zobaczcie, ja tutaj mam kawałek i tam już jest Wisła. Tu mam paczkomat, z którego zawsze odbieram paczki. A tam już jest Wisła. Dobra. Lecę już teraz, lecimy z Ninką do domku. Ja jestem w suszarni, zaraz zdejmę suche pranie, które mam tutaj i będę wieszać wyprane, które mam przyniesione i mokre. Także wiecie, dzisiaj jeszcze pranie. Okej, niech wszystko schnie. Teraz mamy godzinę 15. Myślę, że 16, 17, 18, no myślę, że do 20. Do 20 wyschnie. Okej. Jestem teraz w mojej piwnicy. Słuchajcie, to jest całość, to jest suche pranie. Już jedną taką torbę mam u góry w domu, a to jest kolejna, więc też będę musiała się za to zabrać. Tam kolejna, taka duża z Ikei, to są rzeczy za małe po dzieciach, muszę wystawić na sprzedaż, ale też brakuje mi na to czasu. O, zobaczcie, tutaj mam w piwnicy moją starą kuchnię, <laughs> mój stół z kuchni. I tak to, słuchajcie, wygląda. No, więc ja teraz zabieram to pranie do góry. Już mamy godzinę 15, więc muszę się zabierać za obiad. I dziś chyba zrobię rybkę, bo mam Takie fajne, już panierowane, ale to nie są paluszki rybne, to jest coś innego. Pokażę Wam, jak już będę u góry i do tego chyba zrobię fasolkę szparagową, bo mam taką też mrożoną, żółtą, pomieszaną z zieloną, to ostatnio kupiliśmy, więc chyba dzisiaj zrobię taki obiad, bo tak, a jutro, słuchajcie, jedziemy do mojej mamy, więc będziemy tam jeść obiad. No więc dzisiaj chyba taki obiad zrobię. Zobaczymy jeszcze. Ale tak, no to chyba będzie najszybciej. Ok, więc ja zabieram to moje pranie do góry i zabieram się za obiad. A więc dzisiaj na obiad będzie taka rybka, o której Wam mówiłam. To są takie steki rybne, troszeczkę inne niż paluszki rybne. Więc ja zrobię dwa takie opakowania chyba. Tutaj jest 8 sztuk. A w sumie nie wiem, może nawet na 3 osoby. Nie wiem, słuchajcie, ile zrobić. Jedno opakowanie. Zobaczę w ogóle, jakie to jest duże. No nie, spoko. Myślałam, że to jest mniejsze. Tak to wygląda. Zobaczcie. No nie, to spoko, to jedno zrobię. Ja zjem takie jedno, Ninka jedno i mój mąż dwa. I będzie spoko, więc z tego drugiego nie robię. Do tego ryż i fasolka taka zielono-żółta, kolorowa. Ugotuję tej fasolki więcej, żeby było więcej warzyw.